Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego wasze marzenia wciąż pozostają niespełnione, mimo że wkładacie w nie tyle wysiłku? Może próbowaliście różnych technik, wizualizacji, afirmacji, ale wciąż macie poczucie, że coś was powstrzymuje, jakby niewidzialna siła stała na drodze do realizacji waszych pragnień. To, co trzyma was w miejscu, często jest głęboko zakorzenione w waszych myślach i przekonaniach. To one mogą być waszym największym sprzymierzeńcem albo największym wrogiem. Dziś chciałbym podzielić się z wami czymś, co może pomóc wam przełamać te niewidzialne bariery i zacząć manifestować swoje marzenia z niezwykłą skutecznością. W trakcie tego filmu odkryjecie trzy proste słowa, które mogą całkowicie zmienić wasze życie, pozwalając wam stać się tym, kim naprawdę pragniecie być. Zastanówcie się, jak często wasze myśli krążą wokół tego, co może pójść nie tak. Ile razy martwicie się o przyszłość, nawet jeśli wszystko idzie dobrze. To właśnie te negatywne myśli i przekonania często sabotują wasze próby manifestacji. Są jak niewidzialne bariery, które trzymają was w miejscu. Na przykład, kiedy myślicie o czymś, czego bardzo pragniecie, czy nie zdarza się wam wątpić, że to się uda? Te wątpliwości, choć mogą wydawać się niewinne, mają ogromną moc. Tworzą one wewnętrzny konflikt, który blokuje przepływ energii potrzebnej do spełnienia waszych marzeń. Negatywne myśli, obawy i lęki są jak kotwice. Trzymają was w miejscu, w przeszłości, w braku, nawet jeśli codziennie wizualizujecie swoje cele. Nawet jeśli powtarzacie afirmacje, ale wasze przekonania są pełne wątpliwości i strachu, trudno będzie wam przyciągnąć to, czego naprawdę chcecie. Często to, co nas powstrzymuje, to głęboko zakorzenione przekonania, że nie zasługujemy na sukces, że coś jest poza naszym zasięgiem, że świat jest pełen ograniczeń. Te przekonania działają jak samospełniające się przepowiednie. Ale co, jeśli powiedziałbym wam, że możecie to zmienić, że możecie przekształcić te blokady w potężne narzędzia manifestacji? Wszystko zaczyna się od zrozumienia, jak działa wasz umysł i jak możecie go przeprogramować. Kiedy zrozumiecie, że to wy jesteście źródłem waszych myśli i przekonań, możecie zacząć świadomie tworzyć nową rzeczywistość. Właśnie tutaj w grę wchodzą trzy słowa, które mogą przełamać te blokady i skierować was na ścieżkę spełnienia. Ale najpierw musimy zrozumieć, jak działa nasz umysł i dlaczego tak często sabotujemy własne pragnienia.
Kluczem do prawdziwej manifestacji są trzy proste słowa. Jestem już tym. Te słowa niosą w sobie niezwykłą moc, ponieważ przenoszą wasze myślenie i emocje na zupełnie nowy poziom. Zamiast marzyć o przyszłości, w której coś osiągniecie, zaczynacie działać z perspektywy osoby, która już to osiągnęła. To fundamentalna zmiana w podejściu do życia. Zamiast czekać na moment, w którym wasze marzenia się spełnią, zaczynacie żyć, jakby już były waszą rzeczywistością. Dlaczego to działa? Nasz umysł nie odróżnia rzeczywistości od wyobrażeń, jeśli te są dostatecznie silne. Kiedy powtarzacie sobie „jestem już tym” i naprawdę w to wierzycie, wasz mózg zaczyna przekształcać wasze myśli, emocje i działania tak, jakby to, czego pragniecie, już się wydarzyło. Zaczynacie przyciągać sytuacje, ludzi i możliwości, które są zgodne z waszą nową, zaktualizowaną rzeczywistością. Te trzy słowa mają również moc zmiany waszego stanu emocjonalnego. Zamiast czuć brak, czujecie obfitość. Zamiast odczuwać lęk, doświadczacie spokoju i pewności. Kiedy wasze emocje są spójne z waszymi pragnieniami, zaczynacie działać w zgodzie z tym, co chcecie przyciągnąć do swojego życia. To, co wcześniej wydawało się niemożliwe, staje się nagle dostępne, ponieważ przestaliście myśleć o tym, czego wam brakuje, a zaczęliście myśleć o tym, co już macie. Codzienna praktyka tych trzech słów może całkowicie odmienić wasze życie. Ale to nie tylko kwestia powtarzania ich w myślach. Musicie naprawdę poczuć, że już jesteście tym, kim chcecie być. Musicie wejść w ten stan całkowicie, z pełnym przekonaniem, że to, czego pragniecie, już się wydarzyło. Z czasem zauważycie, że wasze życie zaczyna się zmieniać, a marzenia, które wcześniej wydawały się odległe, stają się waszą rzeczywistością. Te trzy słowa to nie tylko afirmacja, to wezwanie do działania, do życia w zgodzie z waszymi najgłębszymi pragnieniami. Jestem już tym, to przypomnienie, że macie moc tworzenia swojej rzeczywistości, że wasze myśli i emocje mają realny wpływ na to, co się wokół was dzieje. Gdy to zrozumiecie, zyskacie klucz do manifestacji swoich marzeń. Powtarzanie „jestem już tym” to coś więcej niż tylko słowa. To potężna praktyka, która wymaga pełnego zaangażowania umysłu i serca. Aby te trzy słowa miały prawdziwy efekt, muszą być wspierane przez odpowiednie emocje. Kluczem do sukcesu jest poczucie, że już teraz doświadczacie tego, czego pragniecie.
Chodzi o to, aby w pełni wczuć się w ten stan, jakby wasze marzenia były już rzeczywistością. Zastanówcie się nad tym, jak byście się czuli, gdyby wasze największe pragnienia były już spełnione. Co byście odczuwali? Radość, wdzięczność, poczucie spełnienia. Ważne jest, aby podczas afirmacji wywoływać te emocje w sobie. Im bardziej jesteście w stanie odczuwać te pozytywne emocje, tym silniejszy sygnał wysyłacie do wszechświata. Te emocje działają jak magnes, który przyciąga do was to, co jest zgodne z waszymi pragnieniami. Praktyka polega na codziennym powtarzaniu afirmacji „jestem już tym” i jednoczesnym wchodzeniu w stan emocjonalny, który odzwierciedla spełnienie waszych marzeń. Najlepiej zrobić to zaraz po przebudzeniu i tuż przed snem, kiedy wasz umysł jest najbardziej podatny na sugestie. Zamknijcie oczy, skoncentrujcie się na swoich pragnieniach i wyobraźcie sobie, że już teraz je realizujecie. Poczujcie radość, wdzięczność i miłość, które wynikają z tego stanu. To, co odróżnia tę praktykę od zwykłego powtarzania afirmacji, to głębokie zaangażowanie emocjonalne. Nie chodzi tylko o to, żeby mówić te słowa. Chodzi o to, żeby naprawdę w nie wierzyć i poczuć, że są prawdziwe. Kiedy wasze myśli, słowa i emocje są spójne, tworzycie potężną siłę, która może zmienić waszą rzeczywistość. Regularna praktyka pozwoli wam stopniowo przeprogramować swoje przekonania i wprowadzić was na ścieżkę, która prowadzi do realizacji waszych marzeń. Kiedy zaczniecie regularnie stosować praktykę „jestem już tym” z pełnym zaangażowaniem emocjonalnym, zauważycie, że wasze życie zaczyna się zmieniać. Ta zmiana nie zachodzi tylko na poziomie myśli czy emocji, przekłada się również na wasze działania i decyzje. Gdy wierzycie, że już jesteście tym, kim pragniecie być, zaczynacie postępować w sposób, który jest zgodny z tą nową tożsamością. Zmieniają się wasze nawyki, reakcje, a nawet sposób, w jaki postrzegacie siebie i otaczający świat. Jednym z najważniejszych efektów tej praktyki jest to, że przestajecie działać z miejsca braku i lęku, a zaczynacie działać z miejsca obfitości i pewności. Nie szukacie już potwierdzenia swojej wartości na zewnątrz, bo zaczynacie czuć, że już macie wszystko, czego potrzebujecie, aby osiągnąć swoje cele.
To przekonanie sprawia, że podejmujecie lepsze decyzje, które prowadzą was prosto do realizacji waszych marzeń. Ta zmiana myślenia ma także bezpośredni wpływ na waszą rzeczywistość. Wasze nowe przekonania i postawy zaczynają przyciągać do was odpowiednie okoliczności, ludzi i możliwości. To, co wcześniej wydawało się nieosiągalne, teraz staje się dostępne. Zauważycie, że zaczynają pojawiać się synchronizacje i zbiegi okoliczności, które przyspieszają realizację waszych celów. Ludzie, którzy mogą pomóc wam na drodze do sukcesu, zaczynają pojawiać się w waszym życiu. Drzwi, które były zamknięte, nagle się otwierają. Ale co najważniejsze, zaczynacie dostrzegać, że to wy macie kontrolę nad swoją rzeczywistością. To wasze myśli, emocje i przekonania kreują wasz świat. Gdy zaczniecie działać z poziomu „jestem już tym”, zrozumiecie, że wszystko, czego pragniecie, jest już w zasięgu ręki. Wystarczy to przyjąć. Ta nowa perspektywa pozwoli wam żyć w zgodzie ze sobą i z waszymi najgłębszymi pragnieniami. Manifestacja przestaje być czymś odległym, a staje się naturalnym procesem, który wynika z waszego nowego stanu bycia. Podsumowując, zrozumienie i zastosowanie trzech słów „jestem już tym” może zrewolucjonizować wasze życie. Przeszliśmy przez proces, w którym odkryliście, jak negatywne myśli i przekonania mogą blokować wasze marzenia, jak kluczowe jest połączenie myśli z emocjami oraz jak afirmacja „jestem już tym” może zmienić waszą rzeczywistość. Teraz nadszedł czas na działanie. Zachęcam was, abyście od dzisiaj codziennie stosowali tę praktykę. Poświęćcie kilka minut rano i wieczorem na powtarzanie tych słów z pełnym zaangażowaniem. Zamknijcie oczy, skupcie się na swoim pragnieniu, poczujcie, jakby już się spełniło i powtarzajcie: jestem już tym. Kluczem jest nie tylko mówienie tych słów, ale także głębokie odczuwanie emocji, które towarzyszyłyby wam, gdyby wasze marzenia już się spełniły. Pamiętajcie, że zmiana nie nastąpi z dnia na dzień. To proces, który wymaga cierpliwości i konsekwencji, ale im bardziej będziecie angażować się w tę praktykę, tym szybciej zauważycie zmiany w swoim życiu.
Wasze myśli i przekonania zaczną się zmieniać. Wasze działania staną się bardziej spójne z waszymi pragnieniami, a wasza rzeczywistość zacznie się dostosowywać do nowego sposobu myślenia. To jest moment, w którym przestajecie być ofiarą okoliczności, a stajecie się twórcami własnego życia. To wy macie moc kreowania swojej rzeczywistości. Z każdym dniem, z każdą afirmacją, z każdym aktem wiary w to, kim już jesteście, zbliżacie się do realizacji swoich marzeń. Nie czekajcie na idealne warunki. Zacznijcie teraz, w tym momencie. Zróbcie ten pierwszy krok i zobaczcie, jak wasze życie zaczyna się zmieniać. W waszych rękach leży klucz do manifestacji waszych pragnień. Przyszłość, którą sobie wyobrażacie, już teraz może stać się waszą rzeczywistością. Wystarczy, że uwierzycie, że już nią jesteście. Jestem już tym. Te trzy słowa mają moc, by odmienić wasze życie. Teraz wszystko zależy od was. Działajcie, manifestujcie i żyjcie życiem, o którym zawsze marzyliście. Jeśli podobał wam się ten film, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, aby być na bieżąco z nowymi treściami. A teraz mam pytanie do was. Jakie są wasze trzy najważniejsze cele, które chcielibyście zmanifestować w swoim życiu? Podzielcie się nimi w komentarzach. Chętnie poczytam, co was inspiruje i motywuje do działania.